Siemanko, z tej strony Rondel kropka p l, a dzisiaj zaczynamy serię Survival. Będziemy kręcić z rybakiem i kaczorem. Przywitajcie się.
Siema.
Czerwonego.
I jeszcze mniejszego.
Dobra.
Nie wytnę tego, zaczynamy to.
Zaraz mnie znowu wywali.
Masz pecha.
Idę ocalić najważniejszą rzecz. <laughs> Haha, coś ci nie wyszło, to ły.
No bo to Minecraft.
<laughs> No bo to Minecraft. To wszystko wina zasilania.
No.
A żebyś wiedział. Jakbyś się...
Kasia, to, że ci się wypala, to wszystko wina zasilania.
Tak. Żebyś wiedział. Mam wełnę!
Kurde! Ej, nie no, wykopałem drewno i je postawiłem na tym samym miejscu.
Mądry jesteś.
Nie wiem, ja, jestem, ja poszedłem w stronę tych gór i owieczki morduję.
Bo to Minecraft.
Ty morderco!
Dzięki.
Zgłoszę to na policję wszystko. O, wulkan.
Gin, terrorystko!
Dobra, idziemy.
Poczekaj, drewno zbieram!
Rozbierajcie się, ja idę pokazać ten wulkan fajny.
Cały czas mam wrażenie, że jakiś creeper za mną stoi.
Ej, tu creeper właśnie stoi.
<laughs>
<laughs> Wykrakałem.
Ale on stoi przede mną akurat. A ja jestem kawałek od
Oto jest nasz piękny wulkan.
Jest! Nie wywala mnie!
O, o to chodzi z tym wulkanem.
Ładny, co nie? Weszliśmy na serwer, a tu taki wulkan już był, więc...
A tak naprawdę to Kaczor to zrobił.
A, zwalcie wszystko na mnie. Na najpiękniejszego i najinteligentniejszego.
Ta, na pewno.
Miał być. Ale ty się...
Inteligentniejszy na pewno.
Tak.
E?
W jakim sensie?
Ka zielony ogórek kiszony mnie goni, żeby się inaczej nie wyrażać na filmiku. To znaczy się nie wiem, mogę powiedzieć chyba kutas, nie? To jest...
Nie, nie możesz.
<laughs> To jest ozdoba. To nie... To nie...
To jesteś ty.
To nie... <laughs> Ładne, bo tutaj się kutas nie...
A gdzie się osiedlamy, tak a propos?
Ja bym proponował w
No.
Gdzie byś się proponował?
tych górach to są.
No ej, co ty? No właśnie, kurde.
Dobra, otworzę ci te...
Mutowana świnia tam i... O. Bum.
Kogo ty tam... Aha, już wiem kogo.
I kobla mam.
Wągiel!
O, mam trzy kobla akurat na kilo, nie muszę robić drewnianego. Tam do góry jest crafting, jak coś.
Gdzie do góry?
No tutaj.
Wungiel.
No wiem, właśnie chcę go... Ej, jest znalazłem studnię.
No co ty, my już ją widzieliśmy.
Szybki jesteś.
No.
My już ją widzieliśmy, jak odpaliliśmy serwa, ale dobra.
Ej, nie, tutaj jest fajne miejsce na ten, na ten, ten domek.
Szybki jesteś.
Do, do góry jest fajnie płaski teren taki, ale to zniesienie. O!
Ten wulkan. Fajnie stąd wulkan widać.
No.
Kaczor, co ty zrobiłeś z tym psem? Szczeka i szczeka. Weź go uspokój.
M- moja mama przyszła. Yy, chyba zabiłem świnkę. Ale tam są porkchopy! Poświęcę swoje życie, żeby uratować porkchopa! Inteligentnie.
No bo to Minecraft.
Nie, bo to ja.
Nie, bo to wszystko wina zasilania.
Tak. Teraz mi się jeszcze tnie, ale to wszystko wina zasilania. Gdzie jest ten porkchop? Bo gdzieś tu widziałem.
Hm.
O fuck, myślałem, że creepera widzę.
Nie! Łe.
Ja zaraz na kolację idę.
Nie.
Nie przyjechali i zaraz będą mnie wbijać do pokoju. Jezu, ale mi się porozwalały teraz tekstury wielce. Mm.
No bo sobie wgrywasz jakieś rosyjskie teksturpaki i się dziwisz potem.
<laughs> Amerykańskie. Mam pół levela.
Kaczor!
Nawet mnie nie próbuj brać od tyłu.
Nie! Nie!
<laughs>
Kto dodał jakąś dziewczynę na Skype'a?
Kasie.
Kto dodał jakąś dziewczynę, się pytam.
A jest?
Nie dodawaj Kasi, bo ona i tak nie odbierze.
<laughs> Lekcję robi. <laughs> Przez cały tydzień.
Ej, co?
Lekcję robię.
No żal!
Dobra, jestem.
Oddaj moje itemy. Oddaj moje itemy.
Co było twoje? To...
Trzy ko kobel był trochę mój.
Łe, całe ci dałem, nie, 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 nie. Aha.
Tak w ogóle to gdzie wy jesteście?
Ej, zrobiliście cięcie?
I drewno miałem. Zwykłe też.
Zrobiliście cięcie?
Nie.
Znowu.
Haha, bo mi tata wbił do pokoju.
To co? Ja cały czas nagrywam.
Ja teraz dopiero zacząłem nagrywać, bo mi tata wbił do pokoju. Ja tam, u mnie będzie cięcie.
Gdzie jest tym kątem?
A było słychać coś, jak mój tata mówi?
To jest lekko.
No, trochę tam było. A jeżeli będzie słychać, to tam się coś wgra i już.
No dobra, przecież...
Trololololololo.
Nagramy kaczora na Skype'ie, gadaj.
Tylko się pytałem, kiedy kolacja.
A! O, o, zaraz to itnę.
A to to na hita cię ściągnę.
No nie rób mi! No nie! Tylaczku! No trzy serduszka! Nie! Debil.
To mnie znowu wywala.
Dobra, chodź.
Nie rób, bo kaczora wywala, jak nie dodasz.
Czekaj, cięcie.
Zau...
No właśnie, nie za...
Witam po krótkiej przerwie. Już zrobiliśmy sobie domek. Czy robimy, o.
No właśnie.
Aha.
Ja się gdzieś w jaski- jakieś coś wkopałem i...
Masz.
Który znowu...
Nie, ja nie. Ja już...
Ja cały czas nagrywam.
No. A ja coś znalazłem.
Piszcie to w komentarzach.
Co?
Nic.
To, co teraz napisałem na czacie. Piszcie to w komentarzach. Zaspamujemy tym. Co ty tu wykopałeś za gówno? Kaczor.
Jest! Jako pierwszy mam wyrok.
Kaczor.
Co?
Masz małego.
Wiedziałem, że to powiesz.
Stop nagrywanie. O.
To ja przyjdę.
Motyka?
Nie, zrobię.
Aha, dobra, tam jest to przejście, ja zaraz przyjdę.
Nie! Lol.
Co nie, nie mam przechodzić?
Nie do ciebie. Mam motykę. <clears throat>
Ja wam pokażę, że jestem te aktualnie jak nie, wiesz, ninja prorożek, nie? No, nie, jestem najbogatszy na serwie, nie? Bo jestem ninja prorożek i, i wszystko wina zasilania, że mi się tak laguje, nie? I, i tym podobne, nie? Co?
To wszystko będzie.
No wiem! Dlatego to też mówię.
Niedobrze.
Ale gdzie ty jesteś, Miki?
Zbieram nasionka.
I gdzie?
No tutaj chodzę. Koło domku.
Mhm. Error.
No proszę cię.
Ja bym się chętnie chciał dowiedzieć, co mi wyłącza co chwilę Minecraft. Nie wykryto mikrofonu. Jeszcze lepiej.
Przecież słychać.
Tak, ale mi się pokazało, że nie wykryto mikrofonu.
No dziwnego kompa.
Po coś, po tym czyszczeniu, po tej zmianie karty graficznej mi się tak zaczęło dziać.
Najwyżej to podzielę na dwa odcinki, bo to coś długo mi się wyda wydaje, że będzie.
No. Nie wiem jak wy, ja łyż, łóżko swoje mamie podpisałem je.
Nie mam wełny.
Właśnie, owieczek nie będzie, nie będziemy mogli za bardzo zabijać.
No ja szukam gdzieś, zaraz idę poszukać jakieś żelazo, nie?
To może zejdę z tobą.
Nie, zostań w domu, bo ja się zgubię, znając moją możliwość.
Ale nie, ja sobie tutaj postawiłem waypointa. I tutaj na samym dole są kopalnie. Chodź, Baśka, chodź. O, uderzyła mnie.
To oddaj.
Baśka. Nie za bardzo się boję. Baśka, no wyjdź na to słoneczko, no. O, i Klipuś. Klipuś do mnie idzie, słodko. Nie, ja tu sam nie wchodzę. Nie, nie boję się. Aż tak. Nie znaczy się boję.
Jesteś niemądry, tyle ci mogę powiedzieć. Łach, łach.
Bardziej mądry niż ty.
Nie.
E, e. LOL! Znalazłem jakieś dziwne pomieszczenie kwadratowe. Dobra.
Przecież Minecraft służy z kwadratów.
Czekaj. No, brat mi wbił do pokoju.
Spoko, ja już znalazłem złem żelazo.
O. E, nożyczki może zróbmy wpierw.
Wiem.
I nitki nie robimy sobie z nitek żadnych y, łuków czy coś, tylko na początek y, w, wełnę.
Nie.
Co? No żebyśmy mieli powyżej wszyscy.
O wiem.
Zaznaczonego tego.
Oj.
O Jezu, ale się wystraszyłem. No bo to jest takie fajuśne coś. O, ale fajna góra. Ale boskie. I tam coś się świeci jak lawa.
Nie wiem, ten wulkan jest fajny.
Nie, ja znalazłem taką fajną górę, która... O, jeszcze lepiej. Bagna. Będziemy mieli slajmy.
Wiem, jestem na bagnach, kopię pod bagnami.
Hmm?
Kopię, ko, kopię akurat pod bagnami.
Mm.
O, znów.
O Jezu.
Ale fajne.
Co?
Mam coś takiego, że jak se idę, to woda mi tak yy, przede mną paręnaście kroków przede mną się tak podświetla na zielono i widzę, co jest po nim.
No.
Żelazo!
Ja świnię ubijam.
Czemu bijesz bezbronnego nocza?
Nie wyzywaj go!
No to kłamliwa świnia jest. Obiecywał tyle rzeczy, a ile spełnił.
Nic.
No właśnie. Kurde, zajmują się tymi N P C, N P C, N P C, zapowiadają już chyba od ilu update'ów, że one będą mogły się budować. Że oni będą je rozwijać, o. Prościej.
Te N P C ty też miały być normalnymi ludźmi.
No właśnie. A wyszły co? Jakieś jajogłowe ludziki z y, siusiaczkami na, no, zamiast nosa. A wieś nie ma...
Nawet nie mają rąk. Nagramy dalej.
Nie, nie jestem problemik, jak go nazwać, nie?
Kaczor ma małego.
Aha.
Jest jeszcze mniejszego. To przyszedł. O, głodny jestem, głodny jestem.
A gdzie masz jeszcze?
Ej, kończymy ten odcinek.
No to poczekaj, się wbiję, bo się pożegnam, bo ja nie będę miał zakończenia.
Dobrze.
No, dobra, gdzie wy jesteś? Chodź tu, Kaczor, chodź.
Nie zabijaj go, żegnamy się.
<laughs> Dobra. Po, po odcinku zabiję.
Zabijesz tego po... po...
Dobra, nie, chodźcie.
Chodź.
No co zrobić?
Chodźcie do domku, chodźcie do domku. Ja byłem na bagnach i żelazo zdobyłem.
Ja też mam trochę żelazka. Moje!
<laughs> Już musiał, nie?
Oddaj to! Oddaj moje wyro!
Zboczeństwo.
Dobra, kończymy?
No. <laughs> Ja tego nie... Jeszcze ten go bierze od tyłu, no nie. Dobra.
Ej! Ja mam mało życia.
Dobra, dalej.
No to do zobaczenia w następnym odcinku. Może coś bardziej pożytecznego będziemy robić niż teraz.
Nara.
Pożegnaj się, kaczor.
Dwa paśki.